Także z tego miejsca, no, przy tej wydmie nie ma za wiele, ale tutaj kończąc, no, drzewa opalone. Tak jak wspominałem w innym filmiku, gdyby nie te zbiorniki wodne po bursztyniarzach, to las by spłonął i tyle by było. No. Nielegalnie wykopany oczywiście tych dołów na wodę, nie? Strażacy przyjechali z tymi, co tej wody by starczyło? Skąd by tą wodę mieli? Tu nie ma skąd wziąć, tylko z tych dziur. A więc kończąc tu na dzisiaj, tu w tym miejscu, bo pójdę gdzieś dalej. No. No to tyle tylko. No, ale zawsze.